Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Poznaj Najświętszą Maryję Pannę. Zaprasza ojciec Bernard od Matki Bożej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Czemu siedzimy? Zejdźcie się i wejdźmy do miasta obronnego, a milczmy tam, bo Pan Bóg nasz milczeć nam kazał i napoił nas wodą żółci, bośmy zgrzeszyli Panu. W wielkim dziele odkupienia, w tej niepojętej tajemnicy miłości Boga dla człowieka, dwie osoby wysuwają się na pierwszy plan. Jezus i Jego Matka. Jezus Odkupiciel, Maryja Współodkupicielka. Jezus główny i właściwy pośrednik pomiędzy ludzkością a Bogiem. Maryja z postanowienia Bożego powszechna pośredniczka wszystkich łask Bożych. Te dwie osoby, Jezus sam przez się, a Maryja przez łączność z Nim, są centrum całego stworzenia. Dla nich i wokoło nich formował się cały ten świat. O Jezusie napisano, że pochodzenie Jego jest od początku, od dni wieczności. Do Maryi stosuje Kościół słowa Księgi Przysłów. Od wieków jestem stworzona, od początku, nim ziemia powstała. To też jak cały Stary Testament był jedyną wielką figurą Zbawiciela, tak również był i figurą Jego Matki. By więc lepiej przygotować się do wejścia w same misteria cierpień Matki Najboleśniejszej, do zbliżenia się ku jej najświętszej osobie, należy rzucić choćby kilka spojrzeń na te figury Starego Zakonu, będące obrazem najboleśniejszej z matek.
Wejdźmy do miasta obronnego, a milczmy tam. We wszystkich swoich tajemnicach jest Matka Najświętsza tym obronnym, tajemniczym miastem, ale najwięcej w chwilach swych katuszy. Jest obronna i niedostępna całkowicie dla tego, kto chce patrzeć na nią tylko z zewnątrz, zwykłym spojrzeniem. Bo wtedy chociaż uwidocznią się niektóre rysy, nawet straszne chwile cierpień. Nie będzie to jednak właściwa ocena, właściwe odczucie bólu Najświętszej Dziewicy. Trzeba wejść do tego miasta i milczeć tam, by poznać jego ogrom. Objąwszy jednym prostym spojrzeniem miejsca, rzeczy i chwile, w których Maryja cierpiała, utkwić wzrok w nią i w głębokim uciszeniu rozważać, co cierpiało jej serce, jej dusza. Wtedy ujrzy się ten ogrom bólu, który napełniał ją od chwili zwiastowania, aż do jej błogosławionego zaśnięcia. To morze goryczy, które zalało jej serce po brzegi, odczuje się choć w cząstce maleńkiej. Te zimne, stalowe miecze, które siedmiokroć przeszyły jej niepokalane serce. Tu nie trzeba wielu słów, wielu opisów, lecz raczej prostoty dziecka, prostoty hymnu Stabat Mater, czyli naszych gorzkich żalów. A przede wszystkim trzeba serca dziecka, zrozumienia i odczucia, że ta, co tak okrutnie cierpi, to nie jakaś daleka, obojętna nam osoba, cierpiąca dla kogoś obcego, ale to najdroższa nasza matka, cierpiąca dla każdego z nas tak wyłącznie, jak gdyby prócz nas nie było nikogo innego. Z takim usposobieniem i uczuciem wejdźmy do tego samotnego miasta goryczy i bólu, ran i łez, do samotnego miasta serca naszej najboleśniejszej matki i pijmy z nią wodę żółci, pijmy raczej za nią, bo ona niewinna, a myśmy zgrzeszyli. Czemu siedzimy? Serce ludzkie jest czasem jakby bez życia, drzemie w letargu, w apatii i wtedy trzeba mu koniecznie jakiegoś czynnika rozbudzającego.
Na rozbudzenie zapału i ognia w sercu najlepszym środkiem jest rozważanie cierpień Jezusa i Jego Matki. Rozmyślania abstrakcyjne o doskonałościach Bożych, o pięknie cnoty zachwycają, budzą pragnienie, ale rozważanie męki Chrystusa, boleści Maryi rozpala i porywa wprost nieprzepartą siłą do czynu. Wielka mistrzyni życia duchowego, seraficzna Teresa z Avila, czuła najgorętsze zapały i porywy do cierpienia i pracy dla umiłowanego nie wtedy, gdy rozmyślała o najwznioślejszych doskonałościach, lecz wtedy, gdy trwała u stóp Chrystusa biczowanego, u stóp Maryi stojącej pod krzyżem. A chcąc podobną gorliwością rozpalić swe córki, powtarzała im jedno tylko zdanie. Patrzcie, jak cierpi Najświętsza Dziewica u stóp krzyża. Zejdźcie się i wyjdźmy do miasta, a milczmy tam, bo Pan Bóg nasz milczeć nam kazał. Wejdźmy do tego miasta smutku i bólu, do serca Maryi i trwajmy tam, w milczeniu rozważając ucisk, jakiego dla nas doznała. Bóg nasz tak kazał. Bóg przykazał nam czcić i kochać Matkę. Przykazanie to dotyczy nas również i względem Maryi, bo ona jest naszą najprawdziwszą Matką. I to w porządku o wiele wartościowszym i wyższym niż naturalny, bo w porządku łaski, odnośnie do życia wiecznego, w porównaniu z którym życie ziemskie jest czymś nieskończenie małym. Ale czyż tu trzeba powoływać się na przykazanie? Czyż dziecku kochającemu trzeba przypominać, by myślało o swej matce, rozważało wśród łez wdzięczności i miłości, co ona dla niego wycierpiała, by tym głębiej z nią współczuło i tym goręcej ją kochało, im większe były te boleści? Kochającemu dziecku nie trzeba tego przypominać. Rozważmy dobrze to zdanie, a ujrzymy jasno, czy nasza miłość ku Matce Najświętszej jest prawdziwa.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje.
Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Prezentowane treści pochodzą z dzieła Najboleśniejsza. Książkę lub audiobook nabędziesz w księgarni najejgłowie.pl.